Do incydentu doszło pod koniec września. Z informacji nieoficjalnych wiemy, że cała sytuacja miała miejsce pod koniec zajęć w jacuzzi.
Osoba, której przedstawiono później zarzuty, która była instruktorem pływania właśnie na tym basenie, wbrew woli małoletniego, który był pod jego tutaj pieczą, zanurzył jego głowę pod wodą parokrotnie.
Wszystko to odbyło się na oczach matki dziecka, która o całym zajściu powiadomiła złotowską policję oraz Złotowskie Centrum Aktywności Społecznej, które miało umowę z instruktorem na wynajem niecki basenowej na prowadzenie zajęć z nauki pływania.
Poprosiła nas o to, abyśmy przeprowadzili rozmowę dyscyplinującą z instruktorem, co zostało zrobione. Zabezpieczyliśmy też na jej prośbę monitoring. Na początku grudnia instruktor, którego sprawa dotyczy, poinformował nas o tym, że postawiono mu zarzuty.
Dlatego ZCAS zawiesił umowę z podejrzanym na wynajem niecki na złotowskiej pływalni. Podczas składania wyjaśnień w prokuraturze rejonowej w Złotowie
Oskarżony tłumaczył to cięższym dniem, jakąś niefajną informacją, którą uzyskał od rodziny na temat jakichś spraw rodzinnych i twierdził, że po prostu z nerwów tak się zachował.
mężczyzna został oskarżony o narażenie uszczerbku na zdrowiu oraz naruszenie nietykalności. Sprawcy takiego czynu grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności.